Ale nie damy rady z łobuzem.
No. No co?
No ja nic nie mam. No ja nic nie mam.
No i jest słodki, no. No jest słodki. Słodycz hodowca.
Ty taki tulek jesteś, nie?
No, rządu tylko najchętniej.
Taki tulek jesteś, co?
No. A spróbuj zabrać rękę.
Hmm.
No teraz może nie, bo tak nie bardzo, ale... Ale jakbyś tak sobie usiadła, na przykład on ci głowę na tym, weźmiesz rękę, to momentalnie jest nos pod ręką, żebyś tą rękę wzięła z powrotem i go głaskała.
Ty, tulek, tulek.
No. Blisko, patrz, no.
Tuluś.
Przywitaj się, przywitaj. Tak, tak.
Łobuzek, idź, idź łobuzek. Bo jak grafik się pogoni, to...
No cześć, ojej, bo mnie przewrócisz zaraz, no.
Tak.
No, duży.
Znaczy on nie jest teoretycznie duży. Ale ostatnio się właśnie dowiedziałam od Kasi, bo się tak się okazało, że jakaś
Mhm.